6 rano. Zrywamy się o świcie, bo od 7 ma deszcz padać. Cały dzień ma dzisiaj padać deszcz. Nie wiem, co dziś będziemy robić. Tutaj też w co trudniejszych fragmentach ścieżki porobili kładki drewniane, żeby sobie nóg nie zamoczyć. Schody znowu. Dobrze, że nieruchome. Wygodniej by było turystom, jakby ruchome schody zrobili. No ale tutaj co podjazd czy zjazd, górka, to zbudowali schody. Tutaj oprócz czerwonych jagódek rosną jeszcze takie, wyglądają jak borówki. Tylko jagódki wyglądają jak borówki, ale sam krzak wygląda inaczej, jak taka, co ja wiem, lilijka. Trzy listeczki, z tego wyrasta jedna gałązka i tutaj jakieś trzy owoce. I też sporo tego, przeważnie są po trzy owoce na gałązce albo po cztery. Nie wiem, co to jest. Czy to jest jadalne i smaczne, ale nie będziemy próbować, Maja, wiesz, bo roślinki mogą być trujące. A poza tym piątek dzisiaj, a my w piątek głodóweczka 40-godzinna czy 42-godzinna, bo kończę jeść w czwartek, no pewnie wczoraj koło 8, a zaczniemy jeść w sobotę koło 3, 4, czyli będzie 43-44 godziny. A dlaczego taki post? Bo jest dobry dla ciała i dla duszy. Raz, że warto sobie przypomnieć ideę piątkowych postów, a takie mini głodówki są bardzo dobre dla zdrowia, więc polecamy wszystkim. Tutaj cała, cała grupa tych owoców jest. Taki, fuj, ta by zjadła, już się oblizuje. A to chyba koniec naszej trasy.
Celem naszej trasy jest ta górka i tam będzie jakaś wieża obserwacyjna, tylko nie wiem, czy coś z niej będzie widać. No jest coś w rodzaju deku obserwacyjnego, tylko że nic sobie nie można poobserwować, bo drzewa są dookoła. Można sobie siąść i odpocząć. Ale to nie jest koniec tej trasy. Jeszcze, jeszcze idziemy dalej. Ale teraz już cała trasa po pomoście. Zrobili taki dek z desek. Pewnie zaraz wróci ścieżka leśna, ale ostatnie kilkadziesiąt metrów idziemy cały czas drewnianym pomostem. Skałki porośnięte mchami po obu stronach. Jak mówiłem, tutaj jest klimat trochę podobny do polskiego. Szerokość geograficzna południowej Polski. Roślinność podobna jak w Polsce. Chyba więcej opadów tutaj jest, bo też jest to wyspa na oceanie, więc to determinuje pogodę w jakiś sposób. No, jest koniec. Już ostatnie kilkadziesiąt metrów to był pomost, a na końcu spodziewamy się pięknego widoku, bo po to żeśmy tutaj szli. Korzystając z tego, że jeszcze jest niebieskie niebo. Choć prognozy na cały dzień są takie, że będzie lało, ale ma zacząć padać za 2 godziny. A jak pięknie. No, warto było się przejść. Tak, podziwiasz widoki. Tobie się też podoba, co? Maja. Hej, Maja, chodź do. Chodź. Dla smyczy, możesz sobie gonić? Patrzcie, w Nowej Fundlandii to nawet arbuzy na drzewach rosną. Najwyraźniej. I jeszcze się uśmiechają do spacerowiczów. Ruszamy. Spało się dobrze, choć parna noc była. 22 stopnie, a ma się dziś ochłodzić, jakiś zimny front ma przejść tutaj. A my jedziemy tu oglądać w okolicy, co można zobaczyć ciekawego. Jakaś latarnia morska jest, Long Point Lighthouse.
I są jakieś tutaj traski do zwiedzania, tylko że może nam pogoda przeszkodzić. No ale jak tu już jesteśmy, latarnia morska nam pogoda nie przeszkodzi, bo będziemy w środku siedzieć. Ale spacery, co prawda o tej porze miało już lać na 100%, a tu jeszcze słońce wychodzi, ale takie burzowe chmury też na niebie są, więc niepewna pogoda. Wyciągnęliśmy kurtki na wszelki wypadek przeciwdeszczowe i jak pójdziemy, to trzeba je będzie zabrać ze sobą. Ale sam kemping bardzo sympatyczny. Natomiast na dzisiejszą noc nie mamy znowu żadnych planów. I znowu nie wiadomo, co w ostatniej chwili wyskoczy, ale może wreszcie się prześpimy na jakimś dzikusie i przestaniemy marnować te pieniądze. Ha, ha, ha. Moja żona się obśmiała.
Ale pieniędzy zmarnował.
Kolejny trail tutaj mamy. Jak na razie to mamy cały z deseczek, tylko się tu łamią niektóre. Nad jakiś kibelek, nie wiem czemu takie kolorki tutaj zrobili.
Ukraińskie.
Wygodnie się idzie w ten sposób.
Tylko że pod górę.
No właśnie, niestety. Ale będzie z góry w drodze powrotnej.
Gdzie?
Dalej idziemy taką dróżką z desek, ale tu znowu w lesie postawili kibelek. Ciekawe, jak oni go czyszczą tutaj. Czy może go nie czyszczą, lepiej tam nie będziemy zaglądać. A cała droga jest z desek, taki, jak to się mówi, boardwalk, rampa, pomost, pomosty takie drewniane zrobione. Więc się wygodnie idzie, oprócz tego, że do góry i na dół są fragmenty płaskiego, ale za chwilę znowu się wspinamy. Albo schodzimy na dół, albo idziemy pod górę. Maja, co ty tam zjadłaś? Hej, Maja! Jak, fajnie tu? Zmęczona jesteś? Zdyszałaś się? Pogoniłabyś się po tych schodach? I potem znowu będziemy w dół schodzić? Chyba dochodzimy do celu naszej podróży. Tu 1,5 kilometra przeszliśmy. I tu mamy jakiś dek widokowy i będziemy wracać. Znowu piękne widoki. No, a ja znowu drona zapomniałem. Ale tu z góry widać tak jakby się było dronem. Przepiękne te widoki tutaj są.
Te zatoczki z wysepkami, ze skałami. No i wracamy. Droga bardzo fajna, bo cała taka rampa drewniana zrobiona. Tutaj na górze jest ławeczka. Są kosze na śmieci, właśnie można odpocząć.
Można odsapnąć.
Po drodze w dwóch miejscach były ustępy, więc dbają tu o turystów. 1,5 kilometra w jedną stronę, półtora wracamy do naszego samochodu. Przeludnienia nie ma tutaj. Nie tak jak w Yellowstone, gdzie się
Tłumów turystów nie trzeba stać w kolejce.
no, nie trzeba stać w kolejce. Prawdę mówiąc, rano byłem zupełnie sam na tym trail i tutaj też jesteśmy zupełnie sami, ani żywej duszy jednej. Więc to też jest fajne, bo można być z naturą sam na sam, a nie z tłumem innych ludzi. To się nazywało Friday's Bay. Friday's Bay Lookout Trail. Ani orłów nie widzieliśmy, ani gór lodowych, ani wielorybów, ale i tak było ładnie. Bardzo ładnie tam było. Byliśmy jedynymi turystami, którzy się tu zatrzymali w tym momencie. Więc bez tłoku spokojnie sobie przeszliśmy to 1,5 kilometra w jedną stronę po drewnianej rampie, więc jedziemy dalej na jakiś jeszcze może inny trail, zobaczymy. I latarnię morską, i potem jedziemy dalej. Tu ta droga też ładna, z tymi skałkami. Takie grobla.
Grobla.
Pogoda wreszcie skichała. Na spacery nie bardzo się nadaje. Fajne miasteczko. Kolorowe domki i tu jakiś, aha, myślałem, że to kościół, a to masoneria. To jakiś masoński ten obiekt. Tfu, tfu. No, te kolorowe domki bardzo ładnie wyglądają.
No.
Podobno dlatego, żeby jak jest duża mgła, żeby marynarz trafił, zwłaszcza jak rumu za dużo wypił.
Do domu swojego.
Szkoda, że nie widać dalej na morze, ale ładnie. No. I domek, ten domek.
I tu jakie fajne skałki tam są.
No. I domek, ten domek niebieski taki kupowaty, no ale... Uuu, jaka dziura.
Tam rampa, może jedziemy na dół?
Nie, nie. Ta latarnia już 700 tych.
No.
Z planem jakiś jedziesz, czy tak?
Tu cofnę. No pięknie, a tam latarnia morska, która świeci nawet, tylko o tej porze to niewiele co widać. Fajnie ta woda się tam na dole.
Mhm.
Ale wąskie z dziurą w środku. Może bym chciał patrzeć.
Going up is not the problem, how we go down?
We stay up.
Ooh.
Pięknie. Nogi się nam trzęsą ze strachu, ale widoki piękne mam.
Ja nie wiem, czy dam radę patrzeć na jakieś widoki, bo mi słabo jest.
Szyby brudne. Szyby brudne, bo to pleksi, a nie szkło.
You can see much in the
Nie było tak źle. Mogło być gorzej. Już byłem na gorszych wieżach. Thank you very much. 49, 41. No ciągle jesteśmy poniżej Krakowa. Mimo że jesteśmy na samej północy tej wyspy, to ciągle do Krakowa nie dojechaliśmy, jeśli chodzi o szerokość geograficzną.
Oj, ale się jej ciężko gra na pewno.
No.
Bo to ja bym poszła do domu, już w dupie mam brązowy medal.
No, ja się rozpocznę.
Człowiek denerwuje. Czekaj, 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 czekaj. Dobra. Ale jest na serwator trudno. Nic się nie dzieje.
Jedyna słuszna flaga wisi. Tu kamperek jakiś, trawa tu.
A tutaj możemy jechać dalej, czy musimy wracać?
Chyba musimy wracać.
Wracasz tą samą?
Aha.
To, bo się droga skończyła, to na tej podstawie uważamy, że już żeśmy dojechali.
Nawet GPS się pogubił.
GPS się pogubił też, no ale i co?
Space Cove Parking. Ale się nachodzimy dzisiaj. Tylkośmy się ubrali. Zaraz się zapocimy, bo jest ciepło i parno.
Mhm.
A takie pelerynki to są słabo przepuszczają powietrze. O, jest boardwalk. Mamy boardwalk. Boardwalk. Board to deska, walk to spacerek. To się przyjemnie chodzi po takich dróżkach. Znowu pustki na szlaku, nikogo nie ma. Także nawet pieska spuściłem ze smyczy, bo nie ma niebezpieczeństwa, będzie skakać z radości na innych turystów, bo tu po prostu nikogo nie ma. Takie ładne tereny i zupełnie niepopularne wśród turystów, stosunkowo mało popularne. Pogoda jak na razie się trzyma. Wzięliśmy kurtki, bo mrzawka była, jak wychodziliśmy z auta, ale teraz przestało padać. Niebo się rozjaśnia. Teraz w zachodniej części wyspy padało bardzo dzisiaj, ale my już uciekliśmy stamtąd i tutaj nie było źle.
No, spadnie.
Tutaj stawek, na którym pełno lilii wodnych, kwiatków. Bardzo fajnie to wygląda. Tam być ładne lilie. Piękny widok. Tam na skale jakiś ptak taki, nie wiem, orzeł. Troszkę nam pogoda bruździ, ale nie jesteśmy z cukru. Nie rozpuścimy się. Natomiast widoki niesamowite. Deszczyk coraz bardziej rzęsisty. Mogło wytrzymać jeszcze parę minut, ale nie wytrzymało.
Mówię, że najnormalniej w świecie deszcz pada, no.
No właśnie, a my wędrujemy jak prawdziwi turyści ekstremalni.
A my wędrujemy. Tak jest, tak jest.
To nic, żadna pogoda nam nie przeszkadza. Maja gdzieś tu idzie za nami. I wróciliśmy na parking. To było Spiller's Cove. Zatoczka Spillera. Tu jest w ogóle cały system tych trasek. Mogą być, no w sumie cały system ma 25 km, więc można sobie pochodzić. Ale myśmy sobie taką krótką wybrali, za to bardzo ładną. Bardzo ładna i trasa była i miejsce, do którego doszliśmy. Tam można było iść dalej, ale my wracamy do naszego auta. Widzicie, parking pusty. Żywej duszy nie ma. Więc mimo, że to jest 2 sierpnia, czyli sam środek sezonu wakacyjnego, to tłumów tutaj nie ma. Opuszczamy ten parking i mamy do następnego miejsca 350 km, a jest 12 godzina, a w tempie, jakim my jedziemy, to będzie z 5 godzin, więc nie wiadomo, czy gdzieś wcześniej się nie zatrzymamy na jakiś nocleg. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Tutaj bardzo ładna ta traska była, pogoda była troszkę mniej ładna, ale nie było tak źle. Nie żałujemy, że tu przyjechaliśmy. Polecamy ten Spiller's Cove Trail. Wydubali drogę w skałach. No popatrzcie.
Rany boskie święte.
Ale wydzwonił. No wiecie co, ludzie? No popatrzcie.
Rany boskie święte.
Ale wydzwonił. No wiecie co, ludzie?
Kurde.
Dobra. My w ogóle jak tu
Jezu, jaka dziura.
wrócimy, to byśmy chcieli przejechać jeszcze. Jest taki trans.